La, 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 la Madrina. Całe miasto mówi na mnie La Madrina. La, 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 la Madrina. Na, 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 la Madrina. Siemanko.
No, witam serdecznie.
Cześć, z tej strony LaMayka. Dzisiaj moim gościem jest uczestnik szóstej edycji Hotelu Paradise, Igi. Cześć, dobrze Cię widzieć.
No, siemano, witam serdecznie.
Powiedz mi, Igi, co tam u Ciebie słychać? Jak w ogóle się odkształtował program reality show na Twoim życiu?
Przede wszystkim zmieniłem swój światopogląd i punkt widzenia e, świata show biznesu, e, telewizji i internetu.
No tak, jest to świat według mnie zepsuty, obłudy. To była pierwsza w ogóle edycja Hotelu Paradise, którą, którą obejrzałam, bo gdzieś tam wcześniej, nie, nie ukrywam, nie oglądałam takich typu programów. Odebrałam Cię jako osobę taką prawdziwą, która gdzieś tam pokazuje e, to, co faktycznie czuje. Jak Ty się w tym odnalazłeś jako wrażliwa osoba?
E, Na samym początku było całkiem okej. E, Póki jeszcze tak e, spędzaliśmy czas razem, czerpaliśmy wspólnie frajdę z, z momentów, które tam przeżywaliśmy, było wszystko pozytywnie. E, Ale faktycznie, kiedy pojawiły się już takie e, gierki, manipulacje, no ten program e, też na tym się trochę opiera, że trzeba trochę pograć i w ogóle, e, ale kurczę, no, nie współgrało to z, z moimi wartościami.
Mhm. Z Twoimi wartościami, które wyznajesz.
Tak jest. Przede wszystkim ja cenię sobie szczerość, prawdomówność e, i bycie sobą. Okej, no m- nie ukrywam, mi też zależało na tym, żeby podbić sobie troszkę fame, e, tylko ja chciałem to robić właśnie w sposób szczery, prawdziwy, dobry i pozytywny.
Czy jesteś też inżynierem, z tego co kojarzę, i fizjoterapeutą, także gdzieś tam, no, wiedzę jakąś masz, tak?
Tak. Dokładnie, no przede wszystkim y, zawsze y, interesowała mnie nauka ścisła, matematyka królowa nauk.
Mhm.
Y, lubię też czasami sobie pograć.
Czyli masz ścisły umysł stricte.
A jak? No ścisły i strategiczny, no. Jedną z moich ulubionych gier są szachy, także no uwielbiam.
<laughs> O proszę, a to jest taka gra, no, i dla inteligentnych osób, nie? To trzeba rozkminić co, gdzie, jak.
No dokładnie, przede wszystkim y, myślenie w przód, no, no trzeba też y, umieć y, przewidywać ruchy innych, choć ta umiejętność no też w hotelu.
No właśnie. Bardzo jest cenna też w życiu, prawda?
Tak jest, w życiu, no i w takim reality show też y, się przydaje, bo bardzo szybko udało mi się zweryfikować y, to, kto jest y, szczery, a, a kto nie jest względem mnie.
Tym bardziej. No właśnie, a z kim tak się najbardziej trzymałeś z hotelu w tej edycji?
Mm, w tej edycji na samym początku to najbardziej Miki, Adaś, Grzesiu, to takie moje crew, z którym tam y, trzymaliśmy.
Adasia akurat znam też prywatnie, jest ze Szczecina, tak, tak jak my, e, także wiem, że też chyba razem mieszkacie, tak?
Tak. No, w- akurat w takim y, trudnym życiowym momencie, w którym się znalazłem, e, Adaś wyciągnął do mnie pomocną dłoń i, e, i odegrał bardzo ważną e, rolę właśnie w moim powrocie do takiej sprawności.
O proszę. Czyli też się okazał taki prawdziwy.
I, tak, bo Idzie tam naprawdę poznać prawdziwych i, i, i wiarygodnych i takich godnych zaufania po prostu przyjaciół, że...
Ale uważasz, no bo stricte jest to taki program o miłości, tak? Typu, że e, e, bazuje to na tym, że, że poznasz swoją drugą połówkę. Jak ty to uważasz jako uczestnik? Czy jest faktycznie szansa tam, żeby, żeby poznać tą wielką miłość, na którą każdy z nas czeka? Ja tak samo czekam, się doczekać nie mogę. Ale powiedz mi, jak to jest w twoim przypadku po takim, po takim programie? Czy faktycznie można, można kogoś takiego tam poznać?
Znaczy, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o miłość, to już nawet nie chodzi o sam program, ale faktycznie no ja w, podczas swojego uczestnictwa e, zakochałem się.
Mhm.
To było takie, mówię, strzał, miłość od pierwszego wejrzenia, więc y, całkowicie już to popłynąłem, no bo nie ukrywam też, y, jedną z moich słabości jest to, że jeżeli faktycznie już y, ja się w kimś zakocham, no to bardzo, to wtedy cała ta energia...
To angażujesz się cały. A to wiesz, jest tak nie do końca, kurde, dobrze, nie?
Ja wiem, no bo właśnie... W...
Dupeczki to tak jak widzą, to czasami wykorzystują. <laughs>
Tak, no to jest, to jest prawda yy, i, i czasami dzieje się tak, że właśnie ten cały ładunek energetyczny zostaje przesłany na drugą osobę, no a niestety później tej energii, tej miłości brakuje dla samego siebie.
Mhm. Nie dostajesz tego w zamian jakby, nie? No właśnie, a propos twojej hotelowej pary, czy z Anastazją, no bo byłeś najdłużej z Anastazją, tak? Czy utrzymujecie kontakt do dzisiaj w ogóle coś, nie wiem, coś próbujecie jakoś zbudować tą relację? Jest to re- relacja ko- czysto koleżeńska, czy raczej w ogóle gdzieś tam nie, nie macie kontaktu?
Od samego początku, jak tak naprawdę skończyły się nagrywania programu, spotkaliśmy się, spotykaliśmy się, regularnie utrzymywaliśmy kontakt, ale no takie sytuacje się trochę zadziały, że, że po prostu to się rozeszło i to był taki roller coaster emocjonalny, to było taka...
Okej. A to nic dobrego nigdy nie jest, nie?
To jest nic dobrego, ponieważ, no mówię, to są cały czas bodźce, które, tak jak w moim przypadku, jak ja się angażuję w stu procentach, to to mi rzutowało na całe życie, na, na moje obowiązki.
Mhm.
Życie zweryfikowało. Nie byliśmy sobie pisani i, i wydaje mi się, że tak po prostu miało być. I tak ciężko było mi się po prostu...
No właśnie, na, na twoje całe życie wiem też, że studiowałeś.
Tak.
E, Jak program na to wpłynął? Musiałeś przerwać studia, czy, czy jak to wygląda?
No, sytuacja była dość ciekawa, ponieważ przez jakieś tam delikatne turbulencje, no niestety, będąc już na ostatnim roku studiów magisterskich z fizjoterapii, no musiałem dokonać wyboru, albo dokończę studia, albo zrealizuję swoje marzenie i wystąpię w telewizji.
Mhm.
Wybrałem telewizję, ponieważ kurczę, no jednak to taki, ten taki pociąg do tego show biznesu, do tej rozpoznawalności pojawił mi się już od dziecka i to się nawarstwiało latami.
Czyli to jest coś, co, co chciałeś jakby i program ci otworzył do tego furtki, tak?
Znaczy przede wszystkim dał mi możliwość zyskania atencji, no a w moim przypadku z moją przeszłością to jednak e, Ja jestem osobą atencyjną, potrzebuję trochę tej uwagi, e, bo kiedyś mi jej bardzo brakowało.
No właśnie, fajnie, że o tym wspomniałeś. E, tak jak przeczytałam gdzieś tam artykuły, sobie czytałam na twój temat, wiadomo, przygotowywałam się do rozmowy z tobą. E, zauważyłam pełno artykułów o twojej przemianie. E, to znaczy mam na myśli e, tutaj, że schudłeś pięćdziesiąt kilo. Dużo, dużo bardzo.
Yeah.
E, co cię zmotywowało do tego?
No też do końca ta historia ze schudnięciem nie została przekazana w stu procentach tak, jak to faktycznie było.
No to może właśnie teraz opowiesz o tym.
Jest idealna okazja, no idealny moment do tego.
<laughs>
W, momentem przełomowym było właśnie, to już była mm, trzecia klasa liceum, kiedy tak już przymierzałem się też do podjęcia studiów, to kolejne zmiany w moim życiu.
Mhm. No tak, jakieś takie decyzje się pojawiły, nie?
Tak, i tak kurczę jednak, no mówię, ta otyłość, choroba otyłości, no bardzo mnie też izolowała, powodowała wiele też smutku i żalu w moim życiu, ponieważ byłem prześladowany i szykanowany z tego, z tego względu.
Życiowe. Mhm.
Rówieśnicy momentami byli wręcz bezlitośni. Okej, sprawiało to, to im, im frajdę, tak, fan, ale u mnie spowodowało traumę na lata. Pamiętam, były momenty, kiedy wracałem ze szkoły do domu i nieraz było tak, że po dwie, trzy godziny potrafiłem siedzieć i płakać w poduszkę. Ale też nie chciałem obarczać tym wszystkim swoich rodziców, bo wiedziałem, że, że na pewno będą się też tym przejmować i brałem to wszystko na siebie.
Okej. Rodziców.
I z, z jednej strony teraz drugi raz bym tego nie popełnił. Jeżeli dzieją się jakieś rzeczy przykre, nie radzimy sobie sami z własnymi emocjami, to myślę, że lepiej jest się po prostu otworzyć i pogadać z kimś na ten temat.
Nawet ze specjalistą, no to jest taki gorący teraz temat, patrząc nawet, co się dzieje w świecie show biznesu, tak?
A przede wszystkim z... dokładnie.
Mamy coraz więcej przypadków, gdzie e, ludzie sobie po prostu z tym nie radzą, z tą nagonką całą internetową, tak? Tego jest, jest coraz więcej, o tym się nie mówi przede wszystkim, a takie rzeczy się dzieją w każdym środowisku, czy to wśród celebrytów właśnie, w show biznesie, czy, czy w normalnym życiu.
Znaczy, bo to jest tak, jakby człowiek żyje w, w bańce, no to wszystko fajnie wygląda z zewnątrz, ale to, co dzieje się w środku, to tylko ta dana osoba wie, co przeżywa.
Mhm.
E, no jest to bardzo przykre, e, kurczę. Nie jest to ciężki świat, ponieważ tak naprawdę czego by człowiek nie zrobił, to jest na świeczniku, tylko każdy z nas też wie, na co się pisze, wchodząc właśnie jako osoby publiczne, więc no trzeba się z tym.
Oczywiście. No to wtedy sprzedajesz jakby tak swoją twarz, swoje całe życie, no już nie ma odwrotu, tak?
No. Dlatego moim zdaniem fajnie jest mieć zawsze jakąś odskocznię, taki, taki właśnie oazę spokoju, gdzie jednak ta prywata jest y, zachowana.
Masz coś takiego?
E, no, pracuję teraz nad tym, żeby łapać właśnie tą stabilizację, równowagę i harmonię w swoim życiu, więc już też zaczynam dbać o to, żeby znaleźć sobie taki własny kąt, gdzie faktycznie będę mógł po prostu odpocząć i być tylko dla siebie.
Mhm. Czy spotkałeś się z czymś takim właśnie, że te osoby, które kiedyś ciebie szykanowały w tym okresie młodzieńczym, e, teraz po emisji programu, gdy widzą tą twoją przemianę, widzą, no nie ukrywajmy, fame, tak, który, który masz, czy, czy one teraz zmieniły podejście do ciebie i na przykład, wiesz, propsują ci? Spotkałeś się z czymś takim?
Mm, znaczy to podejście już się zmieniło y, zaraz y, po schudnięciu, ponieważ y, y, te osoby, które...
Mhm.
Y, karma wraca, więc no osoby, które...
Oczywiście, że tak. Szybciej czasami niż jak się człowiek spodziewa, nie?
Tak jest, dokładnie.
<laughs>
<laughs> Więc te osoby, które w-, wcześniej sprawiały mi y, ogrom y, przykrości, tak, y, to po prostu przyszedł moment, kiedy one zachorowały na taką chorobę, jaką jest otyłość.
Bólu, cierpienia. No tak, bo to wszystkich nas może dotknąć, tak?
No dokładnie, a ja?
Czy, czy otyłość, czy choroby psychiczne, tak? To, to spotyka człowieka z każdego środowiska.
Tak jest. No.
Nie ma, nie ma recepty na to, tak?
No nie ma recepty, tym bardziej mówię, ja jestem osobą empatyczną, wrażliwą.
Choroba nie wybiera, jak to się mówi.
Dokładnie. Mówię, trzeba sobie pomagać, no bo mówię, ży- życie w społeczeństwie wymaga tego, że powinniśmy sobie potrafić wyciągnąć e, pomocną dłoń e, i wtedy żyje się też łatwiej, prościej.
No a wiele ludzi tego nie potrafi. Teraz zwłaszcza są takie czasy, gdzie gdzieś tam właśnie ta psychika jest taki jeden z top tematów, tak? Dlatego fajnie, że też o tym rozmawiamy. Ale wiele osób na przykład wstydzi się skorzystać z pomocy terapeutów, uważają, kurde, pójdę do psychiatry, to zaraz powiedzą, że jestem świr, czy coś, wiesz o co chodzi, a tak naprawdę jak ty sobie poradziłeś z, z tym hejtem, z tymi negatyw-, negatywnymi komentarzami? <laughs>
E, No na samym początku były bardzo przykre, ponieważ y, y, zabolało mnie bardzo to, że zostałem, zostałem nazwany właśnie świrem, głupkiem czy też debilem.
Mhm. To było po emisji programu, mówisz hotelu, tak?
Ta, to było zaraz po pierwszych tam y, odcinkach. Y, po prostu
Bo ciebie tak pokazali w taki sposób, mm, cały czas żartowałeś, jako bardzo pozytywną osobę cię odebrałam, ale co zauważyłam, bo akurat oglądałam każdy odcinek i, i gdzieś zauważyłam, że z odcinka na odcinek gasłeś. Czym to było spowodowane?
mm, to po części też jest związane z moją przeszłością, ponieważ ja się w programie otworzyłem, opowiedziałem o moich doświadczeniach z przeszłości, e, nie ukrywałem tego, bo też e, potraktowałem to jako formę nawet lekcji dla innych, że, że po prostu takie rzeczy się dzieją i, i trzeba o tym mówić, nie, nie, nie można jakby zostać z tym problemem samym, no bo kurczę, jest to bardzo ciężkie wyzwanie, żeby samemu e, sprostać, więc y, tam początek był mega fajny, ja miałem totalny luz, y, dużo beki, pozytywnych emocji, tak, dużo żartów i dystansu do tego wszystkiego.
Mhm. No to też było widać.
Yy, tylko że właśnie z, z moją historią, jak ja usłyszałem od y, osoby, która była mi tam tak naprawdę najbliższa, że jestem taki sam jak osoby, które mi w przeszłości wyrządzały przykrość, to w tym momencie ja całkowicie zgasłem, bo
No to jest przykre takie coś usłyszeć, nie? Zwłaszcza od osoby, na której ci gdzieś tam zależy.
znaczy jest to przykre, tak, no i generalnie trochę zrujnowało to, to, to mój występ i to, jak się tam czułem, bo nie po to tam szedłem, żeby też naśmiewać się, czy też wyszydzać, czy być fałszywym i udawać, tylko poszedłem tam właśnie, żeby pokazać jednak, że warto być szczerym, fajnym gościem, z pozytywną energią, że nawet jak...
Mhm. Tak, że ten świat show biznesu nie tylko, że nie tylko to jest obłuda i kłamstwo, nie? Tak jak w, u, u większości to wygląda.
Dokładnie, no. Znaczy, tak, potraktowałem też to jako misję, żeby właśnie pokazać tą granicę między tym, co jest realne, a co jest nierealne, co jest tą e, fikcją literacką, więc na tym bardzo mi zależało.
Mhm.
Dlatego ja w swoich mediach społecznościowych, e, ja nikogo nie udaję, ja jestem cały czas sobą, pokazuję faktycznie tylko takie pozytywne aspekty swojego życia, bo jestem tylko człowiekiem, no, zdarzają mi się momenty, kiedy faktycznie czuję się gorzej, ale tak, tylko no mówię, nie chcę tego, nie chcę tego pokazywać, też jakby nie dzielę się zbytnio tym, tymi gorszymi momentami, ponieważ, no mówię, dla mnie ten, to reality, czy też teraz te media społecznościowe, w których sobie działam, to jest po prostu, to z, miał być fun na początku, miał być fun i przede wszystkim dlatego, dla tej pozytywnej energii, dla, dla jakby nawet możliwości trochę edukacji, pomocy właśnie ludziom młodym z, z problemami czy psychicznymi, czy też z otyłością.
Oczywiście, ale każdemu z nas się zdarzają, tak? Taki dzień przychodzi.
Chciałem pokazać, że nie warto się podawać, że jednak jeżeli ktoś y, czegoś bardzo chce, no to jest w stanie to osiągnąć. To wszystko siedzi w naszej głowie.
Okej, a, a powiedz mi, tak właśnie wspomniałeś o tych mediach społecznościowych. Zauważyłam, że w mediach pojawiłeś się dopiero tydzień bodajże, czy, czy dwa po, po emisji programu. Czym to było spowodowane?
No i właśnie to jest, to jest ten moment, za który jestem bardzo wdzięczny i też mogę o tym opowiedzieć.
No w sumie nie wypowiadałeś się chyba jeszcze, nie?
Nie, właśnie, nie wypowiadałem się, bo, bo wstydziłem się bardzo długo tego, czułem takie upokorzenie.
Po programie, jak tak zauważyłam. Mhm.
No ja swój pierwszy odcinek oglądałem, będąc na świetlicy w szpitalu psychiatrycznym, ponieważ no, na kilka dni przed emisją programu moja psychika już tego nie wytrzymała.
O matko.
To były miesiące czekania na emisję, to była ta niespełniona miłość, z którą ja wiązałem już naprawdę, chciałem się zakochać i, i budować.
Myślałeś, że coś z tego wyjdzie, nie?
Tak, ja już myślałem, że to będzie do końca życia, no ale to jest, kurczę, takie czasami złudne wyobrażenie.
Czyli potraktowałeś poważnie ten program, nie że tak tylko, że a, pójdę sobie, żeby był fame, tylko faktycznie gdzieś tam e, Hotel Paradise, tak, że może kurde, faktycznie ta miłość się przetrafi, nie?
No tak, tym bardziej, że no mówię, jednak tej, tej, tej miłości oprócz tej rodzicielskiej i, i od przyjaciół, którą miałem, to bardzo mi w życiu brakowało.
Mhm.
E, właśnie przez to też jak wyglądałem, no to te relacje z kobietami no wyglądały średnio. Z reguły tylko były, były i wyłącznie po to jakieś tam o-, y, organizowane spotkania, żeby się po prostu ze mnie pośmiać. No i to było przykre, więc, y, jeżeli ja już się zakochuję, no to tak, to już tak na, na poważnie, tak.
To dajesz siebie sto procent. Patrzmy na to, że ciężko jest naprawdę, nie? Że nawet jak się w kimś zakochasz i tak dalej, to stworzyć fajny, normalny związek, taką zdrową relację w dzisiejszych czasach nie jest, nie jest tak łatwo, tym bardziej jako osoba publiczna. Ja przynajmniej tak ze swojej strony to odbieram, że pomaga to na pewno w jakimś stopniu, tak? Bo jesteś rozpoza- rozpoznawalny, gdzieś tam, gdzieś tam dużo osób cię zna, ale z drugiej strony jest to też przeszkoda, no bo normalna, załóżmy, dziewczyna może jej to powiedzmy tak przeszkadzać, typu tu wywiady, tu program, tu coś. Łatwiej jest poznać kogoś, ale też y, późniejsze życie z tym to, to nie do końca jest takie fajne, nie?
Znaczy dokładnie, no też z, z drugiej strony trzeba na to spojrzeć, czy, czy dana osoba się interesuje, y, tobą dlatego, że, y, za twój charakter, osobowość, czy za to, że jesteś po prostu dokładnie rozpoznawalnym.
No właśnie, czy na, może na twój fame leci, nie?
No, no dla mnie to takie rzeczy jak, jak miłość to są wartości w ogóle nadrzędne, to są priorytetowe i to jest tak naprawdę najpiękniejsze uczucie, jakie może, jakie w ogóle zostało stworzone moim zdaniem.
No tak.
Więc no to jest ta czysta energia i, i dla mnie to jest, y, niepojęte, jak można w ogóle tworzyć takie, e, takie relacje oparte na sztuczności, nie?
No, słuchaj, ja, ja wiem na, na swoim przypadku, jak jakiś czas <laughs> temu spotkałam się z chłopakiem, po dwudziestu minutach okazało się, że chłopak spotkał się ze mną tylko i wyłącznie dla fejmu, wiesz, o co chodzi.
No.
To jest takie, no naprawdę spotkać kogoś normalnego w tym czasach jeszcze gdzieś tam, jak jesteś osobą publiczną, to ciężko, ciężko, nie?
Znaczy, tym bardziej, że ten świat osób publicznych to ogólnie to <laughs> nie jest normalny, no. Tam jest dużo kłamstwa i jest taki, y, prowizoryczny wręcz, nie?
No nie, no właśnie i czy, czy ty jako osoba taka po przejściach, tak jak wspomniałeś, nie boisz się wchodzić w ten świat tego show biznesu, który, tak jak sam powiedziałeś, jest e, prowizoryczny, jest tam pełno jakby kłamstwa, wszystko jest pod publikę robione. Nie, nie obawiasz się takich rzeczy?
Znaczy, u, u mnie z reguły jest tak, że przede wszystkim ja bazuję na doświadczeniu. Jeżeli ja już czegoś w swoim życiu doświadczyłem, to wiem, jak ewentualnie reagować sobie w podobnej sytuacji.
Mhm.
Yy, I uważam, że to takie moje życiowe wykolejenie, to co mnie spotkało, to jest bardzo cenna lekcja, która po prostu pozwoli mi nie popełniać tego drugiego błędu, y, ponownie, nie?
Czyli uczysz się na, na swoich błędach, tak?
No najlepiej, no generalnie mama z tatusiem zawsze mi mówili, Igi, uważaj na to, na to, na to, ale mówię nie, no muszę to spróbować, wiedza empiryczna, doświadczalna, no i, i w to wchodziłem, nie?
<laughs> No ja niestety mam tak, że nawet jak się nauczę na swoim błędzie, to i takie później ponawiam, także...
No to
<laughs> <laughs> U mnie nie do końca to tak działa, nie? A powiedz mi, jakie masz plany teraz najbliższe na przyszłość? Czy, czy nie wiem, jest jakaś dziedzina, w której byś się chciał rozwijać? Czy, czy co ty w ogóle teraz planujesz?
Znaczy przede wszystkim tak, no prowadzę swoje studio treningowe, e, pomagam też y, y, zwalczać tą otyłość, budować pewność siebie, bardzo też.
<laughs> O proszę. Tam z tego, co zauważyłam, to dużo z dzieciakami gdzieś współpracujesz, nie?
Tak, y, bardzo, bardzo mi się to podoba, ponieważ ja mentalnie też jestem trochę jeszcze dzieckiem, lubię tego dzieciaka w sobie, tego małego Igiego.
<laughs> Każdy z nas ma w sobie dzieciaka w środku.
Tak, no i właśnie warto go pielęgnować sobie, dlatego ja z dzieciakami mam mega kontakt, y, ale to też dlatego właśnie, że ta y, empatia mi się wykształciła bardzo dobrze.
Okej.
Y, rozumiem ich problemy, rozru- rozumiem ich jakieś strachy, lęki, skąd się bierze ta niepewność. Y, także myślę, że z dzieciakami i z młodzieżą najlepiej mi się pracuje, ponieważ y, ch- chłoną to jak gąbki, nie? Chłoną to jak gąbki i, i to jest akurat tak jeszcze, to jest jeszcze taki moment, kiedy faktycznie ten mózg można jeszcze fajnie naprowadzić, kiedy on nie jest już tak całkowicie zniszczony, nie?
Jeszcze tak, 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 tak. Gdzie biorą autorytet wtedy z ciebie, nie?
Tak, no i to jest, to jest bardzo fajne, bo też dostaję dużo wiadomości, że jestem e, motywacją, e, idolem dla innych, więc e, no mówię, buduję sobie teraz tą e, e, rozpoznawalność jako polski C R siedem, Cristiano Ronaldo, mój idol.
To super. No tak, no właśnie, tutaj widziałam na Instagramie polski Cristiano Ronaldo, mało tego, gdzieś mi doszły słuchy jeszcze, że chyba coś tam w muzyce chcesz zacząć działać.
Tak, no.
Może coś więcej o tym powiesz?
No nie ukrywam, że, że ta muzyka e, przez moją wrażliwość jakoś tak, e, no bardzo jest obecna w moim życiu, ponieważ...
<laughs>
E, przy...
No artyści zazwyczaj są wrażliwi, tak?
Dokładnie, dokładnie.
To jest taka odskocznia, gdzie możesz pokazać siebie, swoje uczucia. Ja na przykład większość osób ma mnie za taką zimną, tak, że tak powiem, sukę, za przeproszeniem, a gdzieś tam ja wiem, że we wnętrzu jestem bardzo wrażliwa i muzyka to jest jedyny taki gdzieś tam moment, gdzie mogę te uczucia swoje wyrazić, prawda?
Znaczy to jest y, właśnie też y, idealna forma radzenia sobie z tymi przeciążeniami i stresem właśnie, pójść w muzykę, przekazać.
Tak. Bo pójdziesz w sport, okej, złość, wyżyjesz się, ale uczuć nie pokażesz tam.
Tak. No tak y, uczuć może nie pokażesz, ale też z uczuciami sportem można fajnie sobie poradzić, bo mówię, jak jest ta agresja, jest to takie y, podkurzenie lekkie, no to faktycznie dobrze jest przyjść na trening, wyrzucić to z siebie, poznęcać się trochę nad żelastwem i jest ci lepiej od razu.
Mhm. Oczywiście, że tak.
Tym bardziej, że to jest, mówię, idealnie, zawsze jest adrenalina podczas treningu i później endorfiny, czyli te pozytywne.
Tak, endorfiny po treningu, prysznic, sauna i człowiek się czuje jak nowonarodzony, ja wiem sama po sobie, no.
Tak jest. No.
<laughs>
No i wracając do tej muzyki, mówię, no mam na tyle fajną historię, y, myślę, że też y, mój głos całkiem dobrze brzmi. Słyszałem też parę takich y, przyjemnych komentarzy, że Igi, no idź coś zarapuj.
Mhm.
Y, moi fani też czasami coś tam im na live'ach y, przyśpiewałem, przyrapowałem, to byli wręcz niebo wzięci.
O proszę! Taki freestyle był na live'ie.
Tak jest, więc taki Plan jest, że mówię, do końca wakacji chciałbym jakiś po prostu numer o sobie wrzucić i to tylko wyłącznie dla siebie, nie?
<laughs> No to słuchaj, ja, ja na pewno to przejrzę, jak będzie elegancko, to się jakiś featuring, może z Lamajką.
Żeby zrealizować jakieś swoje marzenie. A jak? Tak jest! Szczecin przejmuje rejony!
<laughs> Szczecin przejmie rejony, tak. Także no to widzę, fajnie, fajnie się wszystko zapowiada, gdzieś tam masz, masz jakiś plan. Słuchaj, no ja ci życzę jak, jak najlepiej, oby to się spełniało i, i mam nadzieję, że gdzieś tam pójdziesz w tym kierunku, w którym chciałbyś pójść, tak?
Znaczy przede wszystkim chcę pomagać innym, no, pomagać innym osobom.
Czujesz taką misję.
Tak, no to jest takie silniejsze ode mnie, no, to jest takie, e, kurczę, no, takie wewnętrzne poczucie po prostu misji, chęci pomagania innym, bo ja po prostu nie chcę, żeby ktoś czuł się tak jak ja kiedyś, nie?
<laughs> Tak jak ty kiedyś.
Więc y, było to mega przykre, y, wiele, tak, wiele łez też przez to przelałem i mówię, nie chcę, żeby ktoś tak przeze mnie się poczuł.
Ale wyciągnąłeś z tego doświadczenie.
No nie chcę, bo tym bardziej jeszcze osoby młode, nie?
Przeczuł. No jest to przykre, nie?
Tym bardziej osoby młode, bo to
No tak, nie, wiesz, ty sobie z tym poradziłeś, ale niekoniecznie ktoś inny by sobie z tym poradził, nie?
pewnie. No tym bardziej, że mówię, w wielu przypadkach nie byłem sam, przyjaciele, rodzina, e, dokładnie.
Mhm, miałeś to wsparcie.
No i też te takie doświadczenie życiowe to była idealna selekcja naturalna toksycznych osób ze swojego środowiska i mówię, jak już ktoś usunie te toksyny, to żyje się po prostu lepiej, przyjemniej, nie?
Mhm.
Nikt nie wysysa ci energii, nie zabiera ci chęci do życia. Po prostu człowiek czuje, że żyje, nie?
Czy jest coś takiego, co byś na przykład chciał przekazać młodym artystom, osobom, które na przykład pójdą tak jak ty do programu, czy to jakaś taka, nie wiem, złota rada, jak sobie poradzić w tym świecie, albo jak, jak dojść do sukcesu? Czy, czy masz coś takiego?
E, z, przede wszystkim szczerość, prawdziwość i autentyczność w tym, co się robi, a dodatkowo e, jednak trzeba za, z, zadbać o to zaplecze y, psychiczne. No jednak y, psychika tam jest poddawana bardzo dużym obciążeniom. Jeżeli ktoś nie jest na to gotowy, to później bardzo ciężko jest sobie z tym poradzić. Y, to jest y, nowa sytuacja, to jest, to są też y, inne odbieranie ciebie przez y, osoby trzecie, więc no, trzeba być przygotowanym na wszystko, więc moim zdaniem yy, ciało, dusza, psychika.
Mhm.
Wszystkie trzy elementy muszą działać.
No to są takie ważne trzy aspekty, nie?
Tak, no mówię, to, to, to stanowi o tym, że, że człowiek funkcjonuje, jest zdrowy i, i o każdy z nich trzeba tak naprawdę w tym samym stopniu zadbać. Więc jeżeli chodzi o takie reality, czy też y, życie jako osoba publiczna, no to radziłbym po prostu e, zadbać o psychikę, przygotować się w, ewentualnie na, na hejt e, i, i jakieś niemiłe komentarze. No i też na to, że jednak e, nie można być naiwnym w tym świecie. No nie można być naiwnym.
Bo cię wykorzystają.
No tak, no wykorzystają cię i to tak wycisną jak cytrynę, zostawią cię i radź sobie chłopie sam, nie?
Słuchaj, ja to znam bardzo dobrze.
<laughs> Także, także wiem, wiem jak to jest. Tak. Dziękuję Ci, Igi, tymże jakże pozytywnym e, akcentem zakończymy dzisiejszą rozmowę. Dzisiejszym moim gościem był Igi, uczestnik szóstej edycji Hotelu Paradise, prywatnie inżynier, fizjoterapeuta, szczecinianin. <laughs> Dziękuję Ci, Igi, jeszcze raz za rozmowę, a ja, kochani, zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek. Pozdrówki!
Tak jest, P C O od polskiego Cristiano Ronaldo.
<laughs>